Skąd pomysł na plac zabaw w schronisku dla psów?
No pomysł już rodził się wiele lat temu, jak tylko tutaj powstało schronisko. No ale zawsze jakoś tak mieliśmy pod górkę, bo były inne zwierzęta, które potrzebowały tego wybiegu, czyli zwierzęta takie trochę gospodarskie. No, wcześniej taka namiastka była tych wybiegów i tu wolontariusze z nich korzystali z pieskami. No ale później stało się tak, jak się stało, że trzeba było pomóc innym zwierzętom, więc zostało to przerobione <laughs> na zwierzęta inne.
Odłożone.
No i skoro już pozbyliśmy się tych zwierząt innych, gospodarskich, powstał pomysł, żeby znów zrobić wybieg dla piesków. No i akurat przyjechał do nas Psi Bufet, <clears throat> który nas bardzo wspiera i któremu bardzo dziękujemy.
A proszę powiedzieć, to jest firma produkująca karmę?
Karmę dla piesków, tak. Gotową karmę dla piesków o różnych smakach, różnych wielkościach i naprawdę taką bardzo dobrą. No i tak wspólnie żeśmy wymyślili, oni mieli sponsora, gdzie chcieli zainwestować jakieś pieniążki. Zwrócili się do nas, czy mamy jakiś pomysł, więc myśmy powiedzieli, może zrobimy wspólnie taki wybieg dla piesków, plac zabaw. Więc im się pomysł spodobał, no i to tak właśnie wyszło jak wyszło, że wspólnie, to takie nasze wspólne dziecko.
A jak psy zareagowały po raz pierwszy, jak tutaj się pojawiły?
No nie, my nie mamy takich piesków, żeby były jakoś tam wielce zdziwione tym, że mają dużo, dużo miejsca do biegania, bo one wychodzą, są socjalizowane, przychodzą wolontariusze, więc to nie tak, że były zszokowane. Na pewno jest im wygodniej, bo mają duży teren, mogą sobie powąchać, posiusiać, pobiegać, wyszaleć się w grupie.
A czy one korzystają z tych tutaj drabinek, czy są takie zwolennicy tego?
Niektóre pieski tak, niektóre, ale to powiem, że niewiele jest takich, które nam wchodzą tutaj na te podwyższenia, na te drabinki.
Bo są takie specjalne sporty dla psów i może takie szkolenia <laughs> powinno się im prowadzić.
Tak, dokładnie tak. No, to wolontariusze tam robią cuda z tymi psami, więc niektóre pieski oczywiście z tego korzystają.
Okej.
A psy też wychodzą na jakieś spacery dalsze, do lasu?
Też wychodzą. To już jest wszystko w zależności od tego, jak wolontariusz chce. Jak chcą, oczywiście wychodzą sobie, idą sobie na spacer, jak chcą, korzystają tutaj z tego wybiegu.
I psy codziennie, pani powiedziała, że wychodzą, mają możliwość wyjścia.
Tak, u nas wszystkie psy codziennie biegają, codziennie są wypuszczane. Żaden pies nie siedzi na stałe w kojcu, żeby z niego nie wychodził. Wszystkie psy obowiązkowo muszą pobiegać.
Wspomniała pani, że w tym roku jest taki dosyć specyficzny, nawet w te wakacje dużo osób oddaje psy. Więcej niż w poprzednich latach.
Czy więcej, trudno powiedzieć, ale na przykład sierpień był takim chyba najgorszym w ogóle w naszej kadencji miesiącem, bo trafiło do nas 50 piesków takich z ulicy, więc uważam, że to jest bardzo dużo i poza tym mamy mnóstwo telefonów też od ludzi, że chcą oddać jakiegoś pieska albo pieski. Nie wiem, gminy w tej chwili sponsorują sterylizację, kastrację. Wystarczy się zgłosić tylko do gminy, wysterylizować tego pieska i po prostu nie mieć tych szczeniąt i tego nie produkować bez sensu, bo naprawdę schroniska są wszędzie przepełnione. A dużo schronisk, z tego co wiem, co się orientuję, się zamknęło, więc naprawdę z miejscem jest krucho.
Czyli z reguły to są właśnie szczeniaki, jak pani by określiła, czy takie psy, których ludzie się po prostu pozbywają, bo już ich nie stać na te psy?
Nie, to nie ma reguły. Są i szczenięta, są i psy dorosłe, są i psy starsze. Także to nie ma reguły, naprawdę.
To proszę jeszcze opowiedzieć o tych problemach, z którymi teraz się schronisko boryka. Takie pani wymieniła kilka, dostęp do drogi.
Tak, no dostęp do drogi, tak, tutaj po prostu no, dla nas jest to bardzo duże utrudnienie, bo tą nową drogą, którą teraz jeździmy, czyli przez zakład ZEC, jest to droga taka prowizoryczna i przy dużych deszczach tą drogę po prostu zmywa. Duże samochody nam się tutaj nie mieszczą, które przyjeżdżają do nas z karmą i zostawiają nam tu na drodze tą karmę. I tak jak teraz bywa, co 2 tygodnie przyjeżdża do nas karma, 3 tony zamawiamy karmy i te 3 tony musimy taki kawał drogi przewieźć w taczkach, bo samochód tutaj nie da rady wjechać. Zresztą się kierowca boi, bo to jest duży ciężar tego samochodu. <clears throat> Nie dość, że samochód duży, to jeszcze i jest obciążony. I no niestety boją się kierowcy wjechać.
Czyli rozwiązaniem byłoby powrót do tej starej drogi tutaj.
Tak, to dla nas byłoby to najlepszym rozwiązaniem, dlatego że ludzie też no, 14 lat jeździli tą drogą i wszyscy tą drogę znają i no, jaka była ta droga, taka była. Trochę wyboista, ale była i był prostszy po prostu dojazd.
I kolejny problem z wodą Państwo macie.
I kolejny problem mamy z wodą, tak, bo poprzedni burmistrz, pan Kowalski, ponieważ powstał po drugiej stronie torów cmentarz i no, możemy mieć wodę skażoną. Nie wiem za jaki czas, <laughs> ale już urząd o tym wcześniej pomyślał i zrobili nam dojście do wody, do ujęcia wody od ZEC-u. I no, mieliśmy taki przypadek, że popsuła nam się teraz pompa głębinowa, spaliła nam się, no bo już miała pewnie prawo po tylu latach użytkowania i po takich ilościach wody, jakie my używamy. I zwróciliśmy się z prośbą, żeby nam po prostu odkręcili tą wodę, bo się stała u nas awaria. No i dowiedzieliśmy się, że tak, no oni nam odkręcą tą wodę, ale to nie jest na długo, z tego względu, że no nie będzie za nas miasto płaciło za wodę dla schroniska, a u nas naprawdę idą bardzo duże ilości tej wody, bardzo duże. I nas nie będzie stać po prostu na zapłacenie za tą wodę.
Czyli powinniście mieć tą wodę, powinna gmina zapłacić, pani zdaniem.
No taka była umowa z panem Kowalskim i tutaj z panem Tabęckim z ZEC-u, bo przecież oni byli. Ja od razu zaznaczyłam, że mnie nie będzie stać na to, żeby zapłacić za wodę do schroniska, więc oni powiedzieli, że nie będę płaciła. No, a w tej chwili no, chcą założyć licznik i chcą, żebyśmy płacili za tą wodę. No oczywiście mój błąd, że nie wzięłam tego na piśmie, ale nie sądziłam, że można po prostu kogoś oszukać w takiej <laughs> sytuacji.